Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dziś przygotowałem dla Was małą niespodziankę. Czeka na Was świeżutka recenzja najnowszej obudowy od Big Quiet Dark Base Pro 900. Mam cichą nadzieję, że zachwycicie się nią podobnie jak ja, tylko sami zobaczcie co w niej drzemie. Przyznam szczerze, że jest to jedna z największych obudów, z jakimi do tej pory miałem do czynienia. A w związku z tym, że jestem fanem marki Be Quiet, testowanie tego modelu było dla mnie czystą przyjemnością. Obudowa jest naprawdę ogromna, bo ma prawie 25 cm szerokości, ponad 58 cm wysokości i prawie tyle samo głębokości. Sama konstrukcja budowy waży prawie 14,5 kg, co tylko świadczy o jakości materiałów, z jakich została wykonana. Jej szkiele to stalowe elementy o grubości nawet do 1 mm, a wierzchnie panele pokryto warstwą eleganckiego, gładkiego aluminium. Kolejnym atutem obudowy jest jej ogromne okno stanowiące panele boczne. Wykonane zostało z hartowanego przyciemnianego szkła i na pewno minie sporo czasu zanim po raz pierwszy je zarysujemy. Ja w swojej recenzji pokazuję wam wersję Silver tej obudowy, ale istnieją jeszcze dwie: Dark Base Pro 900 Orange i Black. Do obudowy Be Quiet! dołącza także trzy fabryczne wentylatory, rewelacyjnie ciche i wydajne Saline Wings 340 mm PWM, dwa na panelu frontowym i jeden na tyle obudowy. Mało tego, przestrzeń tej skrzynce pozwala na zamontowanie dodatkowych sześciu wentylatorów 140 mm lub pięciu wentylatorów 120 mm. Za drzwiami panelu frontowego znajdziemy ręczny kontroler obrotów, dzięki któremu możemy dostroić pracę wentylatorów do bieżących potrzeb. Wzdłuż krawędzi paneli bocznych i frontowego producent umieścił eleganckie i funkcjonalne wyloty powietrza pokryte siatką typu mesh, co dodatkowo wspomaga bardzo dobrą wentylację obudowy. Poza wentylacją ogromnym atutem jest również wyciszenie dark bassa. Przedni, górny i boczny panel są od pokryte solidnym materiałem pochłaniającym wszystkie niepożądane dźwięki. Z kolei na pełnym bocznym panelu tej skrzynki umieszczono uchylne nakładki poprawiające wentylację konstrukcji. Można je po prostu rozstrzelić lub w ich miejsce pod nakładkami zamontować dwa wentylatory 120 mm. Drzwi panelu frontowego skrywają dostęp do dwóch zatok 5-25 cala na napędy optyczne, które w bardzo łatwy sposób można zdemontować oraz dwóch filtrów przeciwkurzowych, jednego na panelu frontowym i drugiego na spodzie obudowy. Powyżej miejsca napędu optyczne znajdziemy wspomniane wcześniej ręczne kontrolę obrotu wentylatorów oraz przycisk zmiany światła pasków LED. Na froncie obudowy można poza tym umieścić dodatkowo jeszcze jeden wentylator 120 lub 140 mm. Na topie obudowy standardowo znajduje się duży podświetlany na biało przycisk power, przycisk reset, dioda sygnalizująca pracę dysku oraz dwa złącza typu jack dla słuchawek i mikrofonu, a także po dwa porty USB 2.0 i 3.0. Na topie możemy zamontować a cztery wentylatory 120 mm lub 340 mm, ale oprócz elementów oczywistych nie zabrakło także funkcjonalnej niespodzianki, która również stanowi o klasie Dark Base Pro 900. Mianowicie na topie obudowy znajdziemy wbudowaną bezprzewodową ładowarkę. Nice! Na spodzie obudowy można zamontować kolejne dwa wentylatory 120 lub 140 mm. Z kolei na tyle obudowy znajdziemy miejsce na kolejne wentylatory znów 120 lub 140 mm, gdzie fabrycznie jest już zamontowany Scalian Wings 3. Poza tym modułowa konstrukcja panelu pozwala na żonglowanie za ślepkami na takiej wysokości, jaką akurat wymusza położenie tackiej płyty głównej, o czym powiem w dalszej części recenzji. Zajrzyjmy teraz do środka obudowy. Jest tu tyle miejsca, że można by się swobodnie porozglądać. Innowacyjność tej skrzynki od to opiera się głównie na jej modularności, która daje niesamowite możliwości montażu podzespołów i personalizacji. Poza tym obudowa ta pozwala uzyskać użytkownikowi niespotykaną dotąd harmonii ciszy i niskich temperatur. Wewnątrz obudowy znajdziemy w pełni demontowalne sloty na 7 dysków HDD lub 14 dysków SSD. Co ciekawe, również tacka płoty główna jest w pełni demontowalna. Możemy zmienić jej położenie w pionie, zupełnie zdemontować lub zamontować po lewej stronie zmieniając orientację obudowy. Możliwość manewrowania położeniem tacki płoty głównej na trzech różnych wysokościach jest niezwykle pomocna przy montażu chłonic w tej obudowie, która wspiera niemalże wszystkie typy chłodzenia wodnego. Na topie i froncie można zainstalować chłonicę nawet do 420 mm, z kolei na dole do 280 mm, a na tyle obudowy zmieścimy radiator do 140 mm. Do samej obudowy producent dołącza jeszcze dwie taśmy zaświetleniem LED, dzięki czemu obudowę można w ciekawy sposób spersonalizować. Paski LEDowe przeznaczone są według instrukcji do montażu na topie i froncie obudowy. Na panelu frontowym znajdziemy przycisk do sterowania LEDami. Do wyboru mamy czerwony, zielony, pomarańczowy i żółty kolor światła lub możemy je też zupełnie wyłączyć. Przy recenzji obudowy tej klasy trudno znaleźć znaczące wady, ale znalazłem kilka drobiazgów, do których przy tej cenie produktu mogę się śmiało przyczepić. To, co drażniło mnie w przypadku tej obudowy Be Quiet, to mała ilość miejsca za tacką płyty głównej na aranżację okablowania i ogólnie widoczny najmniejszy nieporządek w okablowaniu. Poza tym, w moim egzemplarzu darzyły się drobne, źle spasowane elementy, co przy produkcie za prawie 1000 zł nie powinno mieć miejsca. Poza tym, dziwi mnie brak piwnicy w skrzynce tej klasy, bo na pewno podniosłaby ona również estetykę produktu. I ostatnia rzecz, która na pewno będzie wkurzała każdą pedantyczną osobę. Palcowanie się aluminiowych paneli. Ah! Jednak muszę przyznać, że Dark Base Pro 900 to jak do tej pory jedna z najlepszych obudów, jakie miałem w rękach. I śmiało mogę powiedzieć, że jest to silny kandydat do tytułu obudowy roku. Big Quiet z produktu na produkt coraz bardziej zaskakuje jakością i prezentuje coraz lepsze obudowy. A Dark Base Pro 900 na pewno mierzy konkurencję pod względem jakości wykonania, wyciszenia konstrukcji, modularności, kompatybilności z chłodzeniem powietrzem i cieszą oraz znakomitej wentylacji. Świetne wentylatory Silent Wings 3 i estetyczne taśmy LED pozwalają użytkownikowi już na starcie stworzyć bardzo dobre warunki dla posiadanych zespołów i od razu. Spersonalizować swój zestaw komputerowy. Nic tylko czekać na kolejne produkty tego producenta, a ja już z niecierpliwością wypatruję chłodzenia wodnego od Be Quiet, All in One Silent Loop, który mam nadzieję zastąpi mojego poczciwego Dark Rock 3, bo ten już swoje przeszedł. To tyle jeśli chodzi o budowę Dark Base Pro 900. Dajcie znać, jakie są Wasze wrażenia po tej recenzji i co myślicie o produktach Be Quiet. Mówił Maciek Urban Nowak. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!